Witam Państwa bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu z historią. Chciałem Państwu powiedzieć o moim ukochanym dogmacie, czyli dogmacie o podwójnej naturze Jezusa Chrystusa i o Soborze Chalcedońskim, na którym Kościół, kierowany właśnie Duchem Świętym, ogłosił tę wielką prawdę wiary. Ale im dłużej myślałem o tej audycji, doszedłem do wniosku, że nie mogę tego Państwu po prostu zrobić. Nie mogę powiedzieć niczego o Chalcedonie, jeżeli nie powiem wcześniej o Soborze Nicejskim, Konstantynopolitańskim i Efeskim. A żeby zrobić to porządnie, nie możemy poświęcić tym zagadnieniom jednego spotkania. Po prostu tych spotkań potrzeba więcej. Wobec powyższego dzisiaj omówimy historię pierwszego soboru, a na następnych spotkaniach zajmiemy się dochodzeniem do Chalcedonu. Może zdarzyło się Państwu kiedyś czytać o soborach. Ja ze smutkiem muszę niestety zauważyć, że najczęściej taka lektura nie jest niczym przyjemnym. Mówię to naprawdę jako historyk zakochany w historii. Są to suche fakty, definicje, daty i rozstrzygnięcia, a jeszcze często słowa greckie, które są nam obce, nie rozumiemy różnic, niuansów, ciężko w tym się odnaleźć. Gdzieś w tych wszystkich opracowaniach brakuje nam Ducha Świętego, brakuje ognia, z którym ojcowie soborowi dochodzili do prawdy, brakuje też historii, brakuje historii ludzi e, oraz ich motywacji. Postaram się dzisiaj opowiedzieć o tych wydarzeniach troszeczkę inaczej. Oczywiście ja zachowam pewien szkielet, ale chcę tej historii dodać ścięgien, chcę jej dodać mięśni i na końcu tchnąć w nią ducha. Na początku ustalmy pewien kontekst i porozmawiajmy o tym, czym w ogóle są sobory. Objawienie nowotestamentalne to informacje i historie, które kończą się wraz z śmiercią ostatniego z apostołów. I opisane są oczywiście w Ewangeliach, listach, dziejach apostolskich oraz na końcu w Apokalipsie. Oczywiście mamy też teksty dodatkowe, jak na przykład Didache, o którym nieraz już Państwu mówiłem, ale nie traktujemy tego źródła jako źródła objawienia. To źródło jest niezmienne, ale cały czas zmienia się kontekst odczytywania tego źródła. Życie codzienne ludzi, ich relacje, ich kultura, to wszystko wciąż ewoluuje. I jak pisze francuski historyk Franciszek Bécu, Kościół jest zanurzony w świecie, dlatego wciąż na nowo tłumaczy przesłanie Ewangelii w sposób odpowiadający sytuacji i pytaniom każdej epoki. I tu już na kartach właśnie dziejów apostolskich pojawia się sobór, czyli zgromadzenie apostołów, którzy starają się dojść do prawdy. Pierwszy sobór jest soborem nowotestamentalnym. Niektórzy nie zaliczają go do soboru. Sobór w Jerozolimie opisany w dziejach apostolskich ustalił, dokładnie ustalił to Piotr, Paweł oraz starsi bracia, że bracia pochodzący z pogaństwa nie muszą się obrzezać i nie muszą przyjmować prawa mojżeszowego, czyli nie muszą dochodzić do Jezusa najpierw przez poznanie judaizmu, a potem wywyższenie tego judaizmu i stanie się chrześcijaninem. Nie, wystarczy być chrześcijaninem, można być od pogaństwa. To jest, proszę Państwa, początek wielkiego wybuchu ewangelizacyjnego, wybuchu nawróceń. Dziś będziemy mówić o pierwszym soborze.
który się nazywa ekumeniczny. To oznacza, że reprezentowany na nim był cały Kościół, zarówno wschodni, jak i zachodni, czyli zawsze była łączność z biskupem Rzymu, który wielokrotnie na tych soborach ekumenicznych po prostu nie był. Na soborach ekumenicznych najczęściej byli po prostu jego delegaci. To głównie sobory reprezentują tradycję apostolską, tą tradycję pisaną przez wielką literę T. Ta tradycja jest odpowiedzią wiary i odpowiedzią ludzi wiary na szczegółowe problemy i kwestie stawiane w danym momencie historycznym. Sama religia, jej rdzeń się nie zmienia, nawet jeśli wyrażenia ewoluują w jakiejś dziedzinie. Warto na początku dodać, że żaden sobór nie wymazał nigdy poprzedniego, ale każdy starał się precyzować i rozwijać sprawy dyskutowane często wcześniej. Często też ogłasza się prawdy odwieczne, które ludzie uznający się za katolików muszą uznawać za prawdę. I to są dogmaty. Ale sobory też zajmowały się innymi rzeczami, czasami na przykład dyscyplinującymi i te punkty dyscyplinarne nie są odwieczne, znaczy dyscyplina może się zmieniać, nawet jeżeli jest ustalona na soborach. No to ustalmy teraz czas i miejsce akcji. Na początku czwartego wieku chrześcijanie powoli podnoszą się po ostatnich prześladowaniach. To były prześladowania za cesarza Dioklecjana. W dwieście dziewięćdziesiątym trzecim roku Dioklecjan stworzył tak zwaną tetrarchię. Czyli w skrócie stwierdził, że imperium po prostu Romanum jest za duże, by rządzić nim mógł jeden człowiek, dlatego postanowił podzielić je na cztery części. Równoczesne sprawowanie władzy przez cztery osoby jest problematyczne i okazało się ostatecznie, że miało panować dwóch Augustów na wschodzie i na zachodzie i każdy z nich miał mieć swoją pomoc w postaci dwóch Cezarów. I to właśnie pod wpływem jednego z tych Cezarów wschodu, on miał na imię Galeriusz, dochodzi do największych prześladowań w starożytności. Te prześladowania za Nerona były niczym w porównaniu z tymi prześladowaniami za Dioklecjana. Prześladowania zaczęły się w lutym trzysta trzecim roku spaleniem kościoła w Nikomedii. Dzień później cesarz wydał dekret, w którym usuwał chrześcijan z wojska i wszystkich urzędów publicznych, zaś latem trzysta trzeciego roku rozpoczął się proces aresztowań wszystkich kapłanów chrześcijańskich. Warto zaznaczyć, podaję tę wiadomość za Adrianem Hastingsem, że zarówno Galeriusz, jak i sam Dioklecjan nie chcieli walczyć i zabijać ludzi. Chcieli zniszczyć instytucję Kościoła. Ale nie udało się w praktyce rozdzielić instytucji od Kościoła, czyli od ludzi, bo Kościół to tak naprawdę ludzie. Chrześcijanie musieli wydawać swoje święte księgi i składać ofiary bogom pogańskim. I niektórzy się złamali. Na przykład sam papież Marcin w Rzymie właśnie wydał takie święte księgi, żeby uratować swoje życie. Inni oddawali natomiast życie za wiarę. Po śmierci Dioklecjana prześladowania na zachodzie ustały, ale na wschodzie wciąż trwały przez właśnie wspomnianego już wcześniej Galeriusza. Najwięcej tych prześladowań było w Egipcie.
który dopiero przed swoją śmiercią, czyli w trzysta jedenastym roku, zakończył prześladowania. I w dokumencie, który wtedy wydał, zostawił nam ciekawą informację. Twierdził bowiem, że nie chciał walczyć z ludźmi, ale robił to wszystko oczywiście dla dobra państwa. A dlaczego? Bo chciał skłonić chrześcijan do rozsądnego postępowania, by przestali tworzyć własne państwo i gromadzić się w tajemnicy. I to jest niezwykle ważna dla nas informacja. Cesarz rzymski Wschodu zauważył, że chrześcijanie są jedyną siłą w cesarstwie posiadającą jakąś alternatywę dla państwa. Są instytucją, mają swoją hierarchię, kierują się swoimi prawami, zwyczajami i że za tym idzie siła. Oczywiście siła w postaci ludzi. I po tę siłę sięgnie ktoś inny. Syn cesarza Zachodu Konstancjusza i cesarzowej Heleny, która była chrześcijanką, i ten syn miał na imię Konstantyn. Pewnie Państwo Konstantynie już kiedyś słyszeli, myśmy też o nim zrobili kiedyś audycję. Wszyscy pewnie znamy historię tej bitwy na moście mulwijskim. Cesarz miał we śnie usłyszeć pod tym znakiem zwyciężysz, zobaczyć krzyż. Po kilkudziesięciu latach dodano tam informację, że ten zobaczył krzyż na niebie, bo to pierwsze źródła o tym nic nie mówią. Bitwę wygrał zresztą przypadkiem, bo jego przeciwnik, przeprawiając się przez rzekę, utonął, więc jego wojska po prostu uciekły i został władcą zachodniego cesarstwa. Co ważne, tam na polu bitwy został obrońcą chrześcijaństwa, ale nie chrześcijaninem, bo chrześcijaninem stał się dopiero na łożu śmierci. Nie chciał się chrzcić, tak? Twierdził, że jeżeli chrzest zmazuje wszystkie winy, to on jeszcze sobie trochę pogrzeszy, a potem przed śmiercią się ochrzci. Fakt jest jednak faktem, że nazajutrz po zwycięstwie prowadzi bardzo ważne rozmowy ze swoim szwagrem, Licyniuszem, władcą wschodu, i rozmowy kończą się edyktem, który zmienia los historii. Porozumienie zawiera między innymi taki zapis. Wolność religijna nie może być ograniczona i należy w tym, co odnosi się do rzeczy boskich, pozwolić każdemu słuchać jego sumienia. Warto nie powtarzać mitów i jasno zaznaczyć, że edykt, zwany edyktem mediolańskim od miejsca, nie był ustanowieniem chrześcijaństwa jako głównej religii państwowej, bo niektórzy tak mówią i znam nawet księży, którzy takie głupoty wygadują, ale był aktem wolności religijnej. Oczywiście Kościół zaczął dostawać przywileje, budynki i tak dalej. Warto było być chrześcijaninem w tym momencie, ale nie był to akt, który zakazywał innych religii. Po wojnie, która ma w sobie jeszcze niejedną bitwę, ale też niestety skrytobójstwa, w tym morderstwa własnej rodzinie, Konstantyn przejmuje całą władzę w imperium. Rozpoczyna się okres zwany pokojem konstantyńskim. Cesarz postanowił między innymi zbudować drugi Rzym i nazwać go Konstantynopol. Chce, aby było to miasto chrześcijańskie, chce mieć przy sobie biskupów jako swoich pomocników. Marzy o cesarstwie, w którym panuje porządek i jedność, a Kościół, tak odporny na wcześniejsze prześladowania, z własną hierarchią i administracją i teologią, wydaje się doskonałym sprzymierzeńcem. I zadajmy sobie pytanie, co o tym uważali ludzie Kościoła? Czy nie chcieli być wdzięczni nowemu władcy? Władcy, który chciał ich bronić, uznał w ogóle? Oni byli mu po prostu wdzięczni.
Wobec powyższego w historii Kościoła rozpoczyna się pierwszy nowy rozdział relacji władzy do wiernych i Kościoła jako instytucji. Proszę pamiętać, że od początku w Kościele były problemy, czyli takie tak zwane herezje. Na przykład w drugim wieku mieliśmy gnostyków, którzy przenikali w struktury Kościoła i wyciągali z niego wiernych. Był Marcjan, Nowacjan, Apolinaryści i tak dalej. Każdy w jakiś sposób odmienny od reszty próbował interpretować przesłanie chrześcijaństwa i często w tych interpretacjach ludzie się po prostu gubili. Gubili Ewangelię, gubili Chrystusa, stawali się heretykami. Święty Paweł zresztą pisze w jednym ze swoich listów, że muszą być wśród was rozdarcia, z greckiego właśnie herezję, żeby się okazało, kto jest wypróbowany. I warto tutaj na początku jasno powiedzieć, wielokrotnie u podstaw herezji nie ma żadnych złych intencji, nie ma złych emocji, nienawiści do wiary, nienawiści do Boga czy Kościoła. Nie ma tam chęci dzielenia i mieszania ludziom w głowach. Raczej korzeniem wielu herezji jest poszukiwanie prawdy, nawet, uwaga, troska o nią, która jednak wymyka się spod kontroli i prowadzi do rozłamów. Proszę zapamiętać tę myśl, będzie ona nam niezwykle ważna za chwilę. I pierwszym problemem, z którym Kościół ery konstantyńskiej musi się zmierzyć, byli donatyści. Donat był biskupem Kartaginy. Podczas prześladowań był wierny do końca, tak? Czyli ryzykował swoje życie. Nie wyrzekł się wiary, nie wydał żadnych ksiąg i tak dalej. Nie wydał swoich e, braci. Postawił życie swoje poniżej prawdy Ewangelii. Jednak takich ludzi jak on było naprawdę niewielu. Ci, którzy odeszli, czyli ci, którzy upadli, byli nazywani albo traditores, to ci, którzy oddali księgi, albo lapsi, czyli upadli. To ci, którzy złożyli ofiarę bogom pogańskim, idolom, czyli tak naprawdę dokonali publicznego aktu apostazji. I wielu apostatów chciało wrócić do kościoła za czasów Konstantyna. I biskup Rzymu głosił, że każdy apostata może wrócić do łączności z ciałem Chrystusa, czyli Kościołem. Jednak Donat okazał się nieprzejednany. Dla niego byli to po prostu zdrajcy, a nie bracia w wierze. Marzył on o Kościele świętym, czystym, bezgrzesznym. Jak często my tak marzymy o Kościele, proszę sobie pomyśleć. I w jego wizji Kościoła nie było miejsca na miłosierdzie. Donat twierdził, że jedyną możliwością powrotu do Kościoła jest powtórny chrzest, no bo to jest zmazanie wszystkich grzechów, tak? Ale jest to złamanie najważniejszej zasady Kościoła, że chrzest jest tylko jeden i się go nie powtarza. Swoją chęcią sprawiedliwości, chęcią świętości on wypaczył naukę świętego Pawła o tym, że chrzest włącza nas do ciała Chrystusa i zmywa grzech pierworodny, który sam w sobie nigdy nie powraca. Nawet jeśli zostaniemy apostatą, ten grzech nam się nie pojawia. Grzech pierworodny został zmyty. Dodatkowo Donat zaczyna głosić tezy wywrotowe. Ktokolwiek ma kontakt właśnie z tymi lapsi, czy tym traditores, staje się apostatą. Nie ma łączności z odłączonymi. Każde sakramenty im udzielane są według niego nieważne. Każde sakramenty udzielane przez kapłanów, którzy upadli, ale są kapłanami, są według niego nieważne. I znajduje się wielu ludzi chętnych do takiego słuchania. Ile ludzi my mamy dzisiaj chętnych, którzy słyszą, my jesteśmy super katolicy, ci to tam pójdą, zginą, ale my znamy prawdę, tu objawienia maryjne, tu stara msza, tu coś tam, tu bądźmy bardziej w Duchu Świętym, tu bądźmy bardziej w tradycji, my jesteśmy lepsi. No pełno u nas tego do dzisiaj.
I w ten sposób mówił Donat, my, kurczę, jesteśmy lepsi, przetrwaliśmy te, prze... przecież ryzykowaliśmy własne życie, a tamci się poddali, tamci wydali Chrystusa. Jaka jest między nami miłość, jaka jest między nami łączność? Niech sobie idą. Chrześcijanie, którzy się wokół niego gromadzą, zaczynają się nazywać kościołem męczenników lub kościołem, uwaga, doskonałym. I tu po raz pierwszy na scenę wchodzi nowy cesarz. Jak pisze do jednego z hierarchów, nie może ignorować takich konfliktów, gdyż z ich powodu, to pisze cesarz, gniew Najwyższego może zwrócić się przeciw rodzaju ludzkiemu i także przeciwko jemu samemu, bo Bóg powierzył mu pieczę nad sprawami ziemskimi. Jest to nowość w chrześcijaństwie, tak? Że czyjś grzech, nie wiem, herezja kogoś, może sprowadzić kataklizm na świat. Wcześniej czegoś takiego nie było. Oto władca czuje się w obowiązku, jako wybraniec Boży, ingerować w sprawy Kościoła. W innym ze swoich listów Konstantyn nazwie się wręcz biskupem. Jego wizja świata jest taka: biskupi zajmują się Kościołem, a on jako biskup świata zajmuje się wszystkim tym, co jest poza Kościołem, w tym także porządkiem, a herezja to bałagan. I właśnie biskup Euzebiusz w swoim dziele Żywoty Konstantyna opisuje nam ten dialog, w którym cesarz wręcz stwierdza, że jest biskupem wyświęconym przez samego Boga, którego jurysdykcja stoi poza Kościołem. Cesarz nakazuje papieżowi zająć się sprawą, jednak donatyści odrzucają jego naukę. Dlatego to znów cesarz, tak, przekazuje sprawę synodowi międzyprowincjalnemu w Arles, to był trzysta czternasty rok, w którym biskupi z Brytanii, on w ogóle tam stacjonował wcześniej z wojskami, czyli to byli biskupi, których znał, podtrzymują stanowisko papieża, czyli papieża to był wtedy Milades, i ogłaszają, że każdy apostata może wrócić do jedności z Kościołem. Cesarz zarządził pokój. Biskupi wykonali jego polecenie i chociaż donatyści będą działać i głosić swoje herezje jeszcze przez mniej więcej sto lat, to jednak sprawa ta oficjalnie została rozstrzygnięta tak, jak chciał tego cesarz. I choć widać jak na dłoni, że mamy do czynienia z nowością epokową i będzie to niebezpieczny precedens, tak? To jednak ówcześni chrześcijanie są po prostu zachwyceni. Co z tego, że cesarz ogarnia te problemy, wymusza zajmowanie się nimi, wyznacza do tego biskupów, skoro ostatecznie jest naszym obrońcą, dobrodziejem, przyjacielem, któremu na sercu przecież leży nasze dobro. Co ważne, to właśnie wielka dysputa z donatystami, z którymi najważniejszą rolę odgrywać będzie święty Optat z Milewy, nie mylić z Opatem, <laughs> oraz Augustyn z Hipony, doprowadzi cały Kościół do niezwykle ważnej praktyki. Uwaga, ważność sakramentów nie zależy od dyspozycji, czyli moralności tego, którego te sakramenty odprawia. Czyli jak ksiądz jest totalnym grzesznikiem, ale cię rozgrzeszy, to cię rozgrzeszył. Donat twierdził, że nie. Jeżeli był grzesznikiem i cię rozgrzeszył, to nie dostałeś rozgrzeszenia. Jeżeli był grzesznikiem i odprawił Eucharystię, to tam nie było ciała Chrystusa. Sakrament jest nieważny, bo on jest grzeszny. Kościół twierdzi inaczej. Do dzisiaj. To się wzięło z tej herezji. Zobaczcie, jakie to jest ważne dla naszego funkcjonowania. Jeżeli jesteś w sytuacji tragicznej i znasz jednego księdza, który ma nawet, nie wiem, trzy kobiety na boku, ale musisz się wyspowiadać, on cię wyspowiada, to jest ważne i się nie musisz przejmować jego moralnością. To jest jego moralność, twoja jest inna, a sakrament jest ważny.
Jednak to inny problem sprawił, że cesarz postanowił ożywić ideę soboru opisaną w Dziejach Apostolskich i tym problemem był, proszę Państwa, Ariusz i arianizm. I czasami jak słyszę o arianistach i o Ariuszu, to mam wrażenie, że ktoś coś tam mówi, ale nikt nie wie, gdzie bije, w którym kościele, więc musimy sobie chwilę o nim powiedzieć. Ariusz nie był biskupem, tylko kapłanem, najprawdopodobniej proboszczem w jednej z ważniejszych parafii w Aleksandrii. Jest bardzo człowiekiem wykształconym, szanowanym, a jego kazania przyciągają tłumy, czyli jest świetnym mówcą. W jego sercu, można chyba tak powiedzieć, że z powodu miłości do Boga nurtuje go myśl o czci, którą mu jesteśmy winni, czyli Bogu. Czytając Pisma widzi, że w Starym Testamencie Bóg wciąż i na każdym miejscu powtarza, że jest jeden i jest jedynym prawdziwym Bogiem, a wszyscy, wszystkie inne bogowie to są idole. Ale chrześcijanie przecież od początku wierzą, że Jezus też jest Bogiem. Jak to można pogodzić? Czy głosząc bóstwo Chrystusa nie zabieramy chwały Bogu Ojcu? A przecież winniśmy Go wychwalać, skoro sam Jezus w wielu miejscach w Ewangelii Go wychwala, ukazuje, że On jest synem, a Ojciec jest Ojcem, a nawet w pewnym momencie mówi, że Ojciec jest większy ode mnie. A święty Paweł nazywa Jezusa pierworodnym wobec każdego stworzenia. A skoro, myśli sobie Ariusz w ten sposób, skoro On jest pierworodnym, to może był taki moment, że Go, czyli Jezusa, nie było. A skoro Go nie było, no to znaczy, że nie jest przedwieczny. To znaczy, że nie był zawsze. To znaczy, że był taki moment w czasie, że Bóg był sam. Jego troska o miłość do Boga Ojca doprowadza go do takiego oto przemyślenia. Jezus jest pierwszym stworzonym bytem, nie jest współwieczny Ojcu, ale był taki czas, w którym go nie było. Jest bytem oczywiście uprzywilejowanym, największym, najwspanialszym, ale nie może być Bogiem. Dalej można go nazwać Synem Bożym, ale nie Bogiem. I wielu z nas dzisiaj mogłoby powiedzieć, że w sumie w czym problem? Przecież najważniejsze to, czy jest się dobrym człowiekiem. A on tam nie nawołuje do jakiegoś buntu, czy niemoralnego zachowania, więc o co tu chodzi? Ale jeśli Ariusz ma rację, to mimo całego wywodu o tym, jak Jezus jest wielki, jak został stworzony przed czasem, jest logosem, który został wyprowadzony z nicości i tak dalej, bo o tym pisze Ariusz, pytanie jest proste. Czy Jezus jest, czy nie jest Bogiem? A na takie pytanie odpowiedź może być tylko tak lub nie. A jeżeli odpowiedź brzmi nie, tak jak chce to Ariusz, i Jezus jest jedynie ubóstwiony, co o dziwo było bliższe ówczesnym poganom, tak? Ubóstwienie, bo dla nich proste to było, że człowiek może stać się Bogiem. No Herkules stał się Bogiem, tak? A nie Bóg stał się człowiekiem, to jest trudniejsze dla nich. Jeżeli nie, to cała nauka nasza o wcieleniu Boga, który z miłości do nas stał się człowiekiem, jest nieprawdziwa. No bo to nie Bóg stał się człowiekiem. Bóg nas tak nie kocha. On nie stał się człowiekiem, tylko jego najwyższe stworzenie stało się człowiekiem. Bóg z miłości do nas nie stał się jednym z nas. Bóg z miłości do nas nie umarł za nasze grzechy. Umarł tylko jego Syn, ale nie Bóg. I dlatego kazania Ariusza zaczęły rozpalać tłumy. Czy Bóg naprawdę nas kocha? Tak, że stał się jednym z nas. Czy też, jak wcześniej bogowie pogańscy, jest dla nas niedostępny, obcy, Jednocześnie nas tak mocno nie kocha, jak myśleliśmy. I rozmawiali o tym wszyscy, naprawdę wszyscy. To był taki temat poruszający, zwłaszcza że Ariusz był popularnym kaznodzieją. Świetnie o tym pisze między innymi Grzegorz z Nysy. Ja pozwolicie, że go zacytuję, bo to jest taka, taki zabawny fragment. Pytacie bankiera o kurs monety, a on wam odpowiada dysertacją na temat tego, co zrodzone, a niezrodzone. Wchodzicie do piekarza. Ojciec, powiada piekarz, jest większy od syna. W termach, gdy pytacie, czy kąpiel gotowa, słyszycie twierdzenie, że syn został wyprowadzony z nicości. I tak o tym pisze Grzegorz, czyli że o tym dyskutowali rzeczywiście wszyscy. Na targu i w łaźni. Wobec tego cesarz stoi przed religijną kłótnią, która jednak zamienia się w kłótnię między osobami, potem między kościołami, diecezjami i ostatecznie regionami cesarstwa. A to niszczy jego pragnienie jedności i dlatego postanawia zwołać sobór. Aby zachęcić biskupów do przybycia, postanawia pokryć cały koszt podróży wszystkich biskupów, którzy przybędą do Nicei. Wysyła również listy, w których zaprasza zwaśnione strony do stawiania się przed tym zgromadzeniem. I w tych listach między innymi pisze tak. W gruncie rzeczy myślicie podobnie, bo to napisał i do Ariusza, i do Aleksandra, czyli biskupa Aleksandrii. Możecie łatwo powrócić do tej samej komunii. Pozostańcie w jedności, powróćcie do wzajemnej miłości, albowiem ostatecznie nie idzie to o sprawę zasadniczą dla waszej wiary. W kulcie Boga nikt nie myśli o wprowadzeniu nowego dogmatu. Co się okaże? Dogmat zostanie ogłoszony, nie wprowadzony. To też jest pewna różnica. Do Nicei, czyli obecnego miasta Iznik w Azji Mniejszej, przybywa około trzystu biskupów. Głównie z wschodu, ale też z zachodu, w tym wysłannicy papieża. I tutaj stop mały. Odbiorca historii czyta dalej, a historyk zadaje sobie pytanie, dlaczego Nicea? Dlaczego nie w Konstantynopolu albo w Rzymie? Rzym był za daleko. Chodziło o, zwłaszcza o to, żeby przybyli biskupi wschodu, zwłaszcza Aleksandrii i Antiochii, bo tam właśnie rozwijał się największy konflikt. Konstantynopol jest w trakcie budowania. To jest wielki plac budowy. Jest niegotowy i nie ma tam miejsca na spotkanie. I cesarz rządził ze swojej ówczesnej stolicy na wschodzie, czyli z miasta Nikomedia. Później się przeniósł do Konstantynopola. Cesarz nie chce, by biskupi przyjechali do niego, czyli do Nikomedii, ale chce, by mogli rozmawiać swobodnie, ale też chce tam być. A Nicea jest drugim miastem Bitynii i łączy go z Nikomedią pięćdziesięciokilometrowa droga rzymska, bardzo dobrze zbudowana, do dzisiaj ponoć ona tam jest, szeroka, po której można szybko się przemieszczać. I na północnej części miasta wybudowano letni pałac cesarski i to właśnie w tym budynku miały się odbyć obrady soboru. Głównie dlatego, że nie było żadnego innego budynku, to jest dużo ludzi i trzeba dać im miejsce, żeby mogli mówić. Kościół najprawdopodobniej tam, taki większy, powstał dopiero około szóstego wieku. Sobór miał się zacząć w maju i trwać do lipca trzysta dwudziestego piątego roku, ale takie rzeczy można sobie wyczytać w Wikipedii, więc żal mi trochę czasu, żeby te fakty tutaj Państwu czytać. Pomówmy o mięsie, tak? Ariusz był prezbiterem, wobec czego nie mógł przemawiać na zgromadzeniu biskupów, a można jednak powiedzieć, że działał, tak jak się mówi, za kulisami.
Ale proszę sobie uzmysłowić, jaki musiał być charyzmatycznym człowiekiem, że biskupi w świecie starożytnym, w którym hierarchia jest niezwykle ważna, tak, i byle ksiądz nie będzie mówił coś biskupowi, że biskupi go słuchają. Ariusza popierało około dziesięciu biskupów i można by stwierdzić, że no co tam, demokracja, tak? Więc o co chodzi? Ustalmy, w co wierzy większość i tyle. Ale tu nie chodzi o demokratyczne przegłosowanie prawdy, ale szukanie dogmatów jest zawsze takie. Ustalamy, co jest. Nie na co się godzimy, tylko co jest i w co wierzymy. Jaka jest prawda przedwieczna, a nie nasza zgoda co do niej. Zwolennicy nauki Ariusza było mniej, ale wśród nich była jedna bardzo, ale to bardzo ważna persona przez duże P. Był to Euzebiusz, biskup właśnie Nikomedii, czyli tej wspomnianej przeze mnie wschodniej rezydencji Konstantyna, czyli człowiek blisko Konstantyna. Człowiek, który z cesarzem się wręcz przyjaźnił, to on go ochrzci na łożu śmierci. Doradzał mu, znał go i miał na niego niezwykły, duży wpływ. Argumenty Ariusza właśnie przedstawiał między innymi Euzebiusz. Podstawową przesłanką tej doktryny Ariusza było filozoficzne takie twierdzenie o jedności absolutu, tak? Czyli że monoteistyczny Bóg nie może podzielić swojego bytu, czyli nie może się rozdzielić na Boga, Ojca, Syna i tak dalej. Bóg jest jedyny, wieczny, mówił Ariusz, jest bez początku, jest jedyny, nieśmiertelny. Zdaniem Ariusza twierdzenie właśnie, że Syn jest w tej samej, to się mówi tak ładnie, takim językiem filozoficznym, substancji co Ojciec, czyli jest tym samym bytem, jest nie do utrzymania. Jego przeciwnikiem, Ariusza, był zwłaszcza biskup Aleksandrii, który zabawnie miał na imię Aleksander, oraz jego diakon, późniejszy biskup i w ogóle wielki święty, czyli Atanazy, oraz legaci papieża Sylwestra, których znamy z imienia, mieli na imię Wit i Wincenty. To oni przekonali biskupów, by sprzeciwstawili się słowom Ariusza i uznali boskość Jezusa Chrystusa. Aleksander, gdy były te dyskusje, postanowił użyć takiego sprytu. Przeczytał głośno ostatnie dzieło Ariusza o tytule Tchiali. Tekst oburzył zgromadzonych, chociaż do końca się nie zachował, bo nie wiemy, co tam było napisane. Ale nawet zwolennicy Ariusza musieli przyznać, że zbłądził. Tak często jest. Zaczynamy od wielkich, pięknych idei, ale idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej, błądzimy, tak? I w tym dziele ponoć już Ariusz wprost więc mówił, że Jezus nie można go nazwać wielkim, przedwiecznym, nie był Bogiem, nie był synem może nawet Boga. Ale mówię, tekst cały się nie zachował, więc możemy tylko domniemywać, o co tam chodziło. Wobec tego uznano, że tekst ten jest oburzający i że mimo, że syn jest podporządkowany ojcu, to nie został stworzony z niczego, tylko z Boga przed czasem. Więc nie można uznać, że był taki czas, gdzie nie było Jezusa. Podczas tych dyskusji był obecny cesarz, który według relacji Sokratesa Scholastyka, przeczytam, cierpliwie przysłuchiwał się wszystkim wywodom i wytężał z uwagą swój słuch. Śledził i wysuwał wnioski. Częściowo wtrącał swe krytyczne uwagi w wypowiedzi obu stron i w ten sposób powoli przybliżał przeciwne stanowiska, wnosząc atmosferę wzajemnej życzliwości. Piękny tekst, prawda? Jak to wyglądało w rzeczywistości, to potrafię sobie tylko wyobrazić, patrząc, jakim Konstantyn był człowiekiem, a był człowiekiem raczej twardym, więc te wszystkie piękne słowa były raczej dopisane później, ale brał w tym udział. To jest dla nas najważniejsze.
Spadkobiercami decyzji jesteśmy przecież my. To te decyzje, że Jezus i Ojciec to bóstwo w Trójcy Świętej, bo później będzie jeszcze kwestia Ducha Świętego, o której tutaj nie mówiliśmy, to nasze credo. Credo, Bóg z Boga, światłość ze światłości. Ustalono pewien symbol wiary. Będzie go kontynuował kolejny sobór, o tym powiem na następnym naszym spotkaniu. Uznano, że skoro Kościół żyje w świecie, musi być w stanie wyrazić językiem codziennym, tak, i językiem filozofii danej epoki swoją wiarę. Protestanci powiedzą, ale tego credo nie ma zapisanego w Piśmie Świętym, tak? No nie ma! Tak nie jest i Bogu niech będą dzięki na to, że nasza religia nie jest tylko tym, co napisano w naszej świętej księdze, tylko też jest tym, jak my tą księgę czytamy. Objawienie wyrażone językiem epoki, w której to wyrażenie było bardzo potrzebne. Ojcowie byli bowiem świadomi tego, że jeśli wiarę każdy będzie interpretował jakoś inaczej i najważniejsze prawdy wiary, mówię o najważniejszych prawdach wiary, każdy będzie rozumiał inaczej, to nasza wiara przestanie być naszą wiarą. Dlatego należało się porozumieć w sprawach podstawowych ekumenicznego i fundamentalnego założenia chrześcijaństwa. Ekumenicznego, czyli takiego, który przyjmą wszyscy. I od razu powiedzmy sobie szczerze, że mimo że decyzję Nicei oficjalnie potwierdził cesarz i wygnał Ariusza, a jego zwolenników pozbawił stanowisk, wkrótce zmienił swoje zdanie i powoli do końca życia przywracał im godności. Możliwe właśnie, że dlatego, że biskup Euzebiusz mimo uznania Nicei do końca życia miał takie wątpliwości, czy aby na pewno Ariusz nie ma racji. Ale to nie były wątpliwości, które były wynikiem jego złej woli, tylko raczej miłości do Boga. Czy na pewno bóstwo Jezusa nie umniejsza bóstwa Ojca? A tymczasem Atanazy, który był takim wielkim zwolennikiem tego, że Jezus jest Bogiem, będzie musiał wielokrotnie uchodzić z Aleksandrii. Można powiedzieć uczciwie, że na wschodzie no, miał bardzo ciężkie życie, kiedyś może o tym opowiemy, nie mógł się dogadać też z władzami. Na wschodzie dochodzić będzie ciągle do napięć teologicznych, filozoficznych związanych z arianizmem. Natomiast Zachód z papieżem uzna Niceę i będzie jej wierny. I wielu badaczy twierdzi, że powodem było to, że Zachód był kiepski teologicznie. Ja bym to wywalił w ogóle taki wniosek do kosza. Inni badacze jednak mówią, że różnicą był język. Łacina i greka. Ta pierwsza, czyli łacina, jest językiem prawnym, bardzo ścisłym i precyzyjnym. Greka natomiast pozostawia możliwości wielu interpretacji. I to mogło być powodem ciągłych sporów na wschodzie, tak? Kłócono się o to, czy można użyć takie słowo, czy nie, no bo to słowo ciągnie za sobą taką, a nie inną rzeczywistość. Tymczasem na zachodzie było prawo, tak? I jeżeli tak było ustalone, to było tak ustalone. Sedno jest jednak jasne. W Nicei Bóg stał się człowiekiem <laughs> i przelał za nas swoją krew, bo jeżeli Jezus jest Bogiem, to On stał się człowiekiem i jako człowiek przelał za nas swoją krew. Bóg tak się uniżył, bo tak nas ukochał. Podstawa, fundament mówienia o miłości Boga został potwierdzony, ustalony, zdogmatyzowany w Nicei. Niestety to trzeba napomnieć. Kilka dość prężnych misjonarzy przekonanych przez Ariusza idzie do Gotów i ich nawraca, ale nie na chrześcijaństwo rozumiane przez nas, ale właśnie na arianizm. Bo jak mówiłem wcześniej, dla pogan idea człowieka, który stał się Bogiem, jest bliższa niż Boga, który stał się człowiekiem. I narobi to chrześcijaństwie Europy wiele problemów. Ale znów o tym kiedy indziej, bo już czas nam się kończy. Tak oto zakończył się pierwszy, a w zasadzie, jak mówiłem, drugi Sobór Ekumeniczny. Oczywiście na obradach Soboru ustalono też inne rzeczy, jak termin Wielkanocy, czy też kanony dyscyplinarne, ale one nie są już tak istotne, jak cała batalia o to, że Jezus Chrystus jest Bogiem.